dziesiątego października w Pankach odbyła się uroczysta gala z okazji Dnia Edukacji Narodowej, podczas której uhonorowano nauczycieli i pracowników oświaty za ich zaangażowanie, pasję oraz wkład w rozwój lokalnej edukacji. Na zaproszenie wójt gminy Panki Katarzyny Gierak w wydarzeniu uczestniczył wiceminister Edukacji Narodowej, poseł na Sejm Henryk Kiepura, który już po raz kolejny wziął udział w gminnych obchodach tego święta. Podczas uroczystości Katarzyna Gierak wręczyła nagrody wójta gminy Panki wyróżniającym się nauczycielom i pracownikom placówek oświatowych.
Jest to bardzo duży zaszczyt, szczególnie, że tak jak pan redaktor powiedział, nauczyciele od wielu, wielu lat są tu również nauczyciele, którzy mnie uczyli. Teraz uczą moje dzieci, więc możliwość nagradzania takich nauczycieli to jest naprawdę bardzo duży zaszczyt, tym bardziej, że nasi nauczyciele w gminie mają naprawdę duże osiągnięcia, chociażby w, który widać te osiągnięcia w wynikach egzaminów ośmioklasistów.
Wójt wspomniała również o nowych projektach edukacyjnych.
Teraz dwie szkoły załapały się na dosyć duży projekt, jeśli chodzi o edukacyjny, więc ma, dzieci mają dodatkowe zajęcia, jest możliwość zakupu dodatkowych pomocy dydaktycznych, a mamy w planach startowanie w kolejnych projektach. Dodatkowe zajęcia z polskiego, z matematyki. Dodatkowo po raz pierwszy w tym roku szkolnym dzieci z klas ósmych mają dodatkowe obowiązkowe godziny z przedmiotów egzaminacyjnych, czyli polski, matematyka i angielski. Wszystkie dzieci ze wszystkich trzech szkół te przedmioty mają dodatkowo obowiązkowe, godzinę więcej.
O samym wydarzeniu opowiedziała sekretarz gminy Urszula Mika.
Dzisiaj mieliśmy wielki zaszczyt wręczyć trzem najbardziej zasłużonym nauczycielom w naszej gminie medale Komisji Edukacji Narodowej. Zaszczycił nas swoją obecnością wiceminister edukacji pan Henryk Kiepura, który dokonał tego odznaczenia. Oprócz medali, które otrzymały panie, wręczyła pani wójt również nagrody wójta gminy Panki dla dyrektorów szkół i zasłużonych nauczycieli. Poza tym dyrektorzy odznaczyli swoich pracowników, zarówno pedagogicznych, jak i niepedagogicznych, za ich pracę i trud, jaki wkładają w pracę codzienną.
Medalem Komisji Edukacji Narodowej za szczególne zasługi dla oświaty i wychowania uhonorowano Lidię Stępień, Agnieszkę Miarę i Małgorzatę Zając. Małgorzata Zając z przedszkola w Pankach nie kryła wzruszenia z docenienia jej pracy.
Pani Małgosiu, fantastyczny medal. Koleżanki zazdroszczą?
Nie, no, no nie, może nie zazdroszczą, tylko też są szczęśliwe razem ze mną, że, że, że po tylu latach pracy zostałam tak doceniona. Na, ja jestem bardzo szczęśliwa i co mam powiedzieć? No,
Widać było duże wzruszenie w momencie, kiedy ten medal był nadawany. Ile lat trzeba przepracować, żeby taki medal dostać?
czterdzieści jeden lat.
czterdzieści jeden lat w jednym miejscu pracy?
W jednym miejscu pracy.
To gdzie pani pracuje? Cały czas w jednym przedszkolu?
Pracuję w przedszkolu w Pankach.
Jak dużo dzieci przewinęło się przez pani ręce? Czy jest pani to w stanie zliczyć?
Nie, nie jestem w stanie tego zliczyć, ale jest bardzo miło mi do tej pory, jeżeli ktoś, spotkam dorosłe już osoby i ze mną się witają. Po prostu jestem przeszczęśliwa, że pamiętają mnie z tej dobrej strony.
A udaje się zapamiętać większość tych dzieciaków, teraz już dorosłych ludzi z imienia, z nazwiska?
Oczywiście, że tak. Y, tak, te co, na, na raczej tak.
No to wszystkie dzieci tylko z Panek, czy również z terenu całej gminy?
Y, Spanek, raczej Spanek, bo to jest przedszkole w Pankach, y, mam jeszcze oddział w Praszczykach i dzieci z Praszczyków chodzą, no dzieci z okolic chodzą na Praszczyki, także. No co jeszcze mam powiedzieć?
Czy w pracy zawodowej jest jeszcze szansa na kolejne medale, czy już raczej ostatni?
Nie, nie, to jest ostatni rok mojej pracy.
Ostatni rok, czyli w przyszłym roku emerytura.
Tak, tak.
Po czterdziestu dwóch latach pracy.
Po czterdziestu dwóch latach pracy, no <laughs> wydaje się, że mogę iść na zasłużoną emeryturę.
To co? Tylko tego życzę.
<laughs> Dziękuję bardzo, bardzo jestem szczęśliwa.
A nie będzie żal?
Trochę tak, trochę tak, bo ja jestem, y, przedszkole to jest mój drugi dom. Naprawdę, zawsze y, uwielbiałam dzieci i bardzo lubię pracę z dziećmi, także na pewno będzie mi szkoda, że będę musiała odejść na emeryturę.
No myślę, że dzieci też będą tęskniły.
Tak myślę. <laughs>
Dla Agnieszki Miary medal Komisji Edukacji Narodowej to szczególne wyróżnienie.
Najpierw podziękuję za to szczególne wyróżnienie. Nie spodziewałam się absolutnie, że zostanę w ten sposób wyróżniona. Jest to dla mnie straszne zaskoczenie. Pracuję już długo. Praca z młodzieżą sprawia mi ogromną satysfakcję. Oprócz tego, że, że uczę, to jeszcze też zaszczepiam w dzieciach pasję, wrażliwość. Staram się ich zaciekawić, zainteresować. Także jest to takie szczególne wyróżnienie, za które bardzo dziękuję.
To ile lat już w zawodzie?
Oj, oj, myślę, że jestem tak zaskoczona, że będę miała problem z matematyką. Podjęłam pracę w osiemdziesiątym ósmym roku, więc to już jest tak trzydzieści, dobrze liczymy?
trzydzieści siedem?
trzydzieści siedem.
trzydzieści siedem lat. I cały czas w jednym miejscu, czy to są różne szkoły?
Cały czas w jednym miejscu. Mam to szczęście, że pracuję w szkole, w której jest serdeczna atmosfera. Zawsze panowała taka rodzinna atmosfera. Nauczyciele są wspaniali, na pomoc rodziców też zawsze możemy liczyć. No i przede wszystkim fantastyczna młodzież.
Zakładam, że tą młodzież, która już opuściła mury szkoły, pani pamięta? Wszystkich tych uczniów, którzy byli uprzejmi?
Oczywiście, że tak, zawsze przychodzą do naszej placówki, zawsze się serdecznie witamy. Miło jest tak wrócić do szkoły po tylu latach i miło, jeżeli uczniowie do tej szkoły chętnie wracają.
Nie zabrakło także nagród dyrektora, które swoim nauczycielom i pracownikom przekazały. Dyrektor szkoły w Pankach Renata Tomczyk, dyrektor szkoły w Konieczkach Karolina Kurek, dyrektor przedszkola w Pankach Katarzyna Oziębała oraz nowa dyrektor szkoły w Aleksandrowie Mirosława Damiak.
Jestem dyrektorem od pierwszego września, także jest to dla mnie Nowe stanowisko, nowe doświadczenie i staram się wykonywać je jak najlepiej.
Mirosława Damiak podkreśliła zaangażowanie pedagogów w swoją pracę.
Przyznałam wyróżnienia moim nauczycielom za trud, jaki wkładają w swoją codzienną pracę, za cierpliwość i przede wszystkim za serce dla tych zarówno najmłodszych, jak i coraz starszych uczniów.
Uroczystość była nie tylko okazją do wręczenia nagród i wyróżnień, ale również do podziękowania wszystkim nauczycielom za ich codzienną pracę, troskę o uczniów i wkład w budowanie przyszłości młodego pokolenia.